Część pierwsza. Wstęp, najważniejsze aktualności. W historii polskiej muzyki niewielka jest postać tak rozpoznawalna i tak zapisana w pamięci kilku pokoleń jak Krzysztof Krawczyk. Przez ponad pół wieku był jeden z najbardziej charakterystycznych dźwięków scen muzycznych w Polsce, artysta, który był wyposażony w estradową charyzmę z odpowiedzią. Jego piosenki przenoszone przez Polakom w chwili radości, nostalgii i refleksji, a on sam stał się symbolem epoki. Kariera Krzysztofa Krawczyka to setki koncertów, dziesiątki albumów i niezrealizowanych występów telewizyjnych. Od czasów zespołu Trubadurzy przez solowe sukcesywnie w kraju i za granicą, aż po późne lata twórczości, jego nazwisko nie znikało z życia kulturalnego. Był to artysta o życiu kontrastów, w którym sukces zawodowy często przeplatał się z osobistymi zmaganiami. W ostatnich latach przed śmiercią media coraz częściej informowały o występowaniu zjawiska zdrowotnego. Choroby, o których mowa w ujawnieniu w wywiadach, zmusiły go do ograniczenia aktywności scenicznej i skupienia się w sprawach kluczowych. To właśnie w tym okresie, jak dostępne źródła prasowe, Krzysztof Krawczyk pochodził z tytułu własności i pozostawił po sobie wpływ dorobek, który po jego odejściu stał się dla rodziny wpływ silnych skutków. Śmierć artysty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wstrząsnęła decyzją w całej Polsce. Rozwiązaniem są pytania nie tylko o odejścia, ale także o to, co następuje po sobie, materialnie i symbolicznie. Jaką historię opowiada ten dorobek? Dlaczego cuwi się, że pozostawiona przez niego spuścizna doprowadziła do łez? I jak choroby oraz ostatnie decyzje, które nastąpiły na zakończenie jednego z rozstrzygnięć polskiej muzyki. W tym materiale krok po kroku ujawnimy się faktom, potwierdzonym informacjom o stanie zdrowia Krzysztofa Krawczyka, okolicznościom jego śmierci oraz znaczeniu dziedzictwa, które po sobie skonfigurowało. Zapraszamy do pozostania z nami do końca, aby zrozumieć historię w społeczeństwie w godnym kontekście. Część druga. Krzysztof Krawczyk, ikona polskiej muzyki. Przez ponad pół wieku Krzysztof Krawczyk zajmował szczególne miejsce w polskim życiu muzycznym. Od lat sześćdziesiątych, kiedy występował z zespołem Trubadurzy, po trwającą dekady karierę solową, nazwisko Krawczyka kojarzone było z listami przebojów, wielkimi estradami i ogólnopolskimi programami telewizyjnymi. Jego ciepły, bogaty emocjonalnie głos stał się niezastąpionym znakiem rozpoznawczym, rozpoznawanym przez pokolenia słuchaczy od pierwszej nuty. Kamienie milowe jego kariery obejmowały różne okresy historyczne Polski. Nie tylko dostosowywał się do zmieniających się gustów muzycznych, ale także utrzymywał lojalną publiczność, zwłaszcza w średnim i starszym wieku.
Koncerty w dużych miastach, takich jak Warszawa, Łódź i Gdańsk w latach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące dziesiątego były konsekwentnie wyprzedane, co dowodziło jego wyjątkowej i nieprzemijającej atrakcyjności. Na scenie Krawczyk zawsze prezentował się jako silny, pewny siebie artysta, dominujący w przestrzeni koncertowej. Jednak poza światem jego życie naznaczone było wieloma wzlotami i upadkami, którymi rzadko dzielił się publicznie. Część trzecia. Życie prywatne rzadko ujawniane. Według polskich źródeł prasowych Krzysztof Krawczyk od dawna podchodzi do swojego życia prywatnego z dużą ostrożnością. W wywiadach mówi głównie o muzyce, karierze i relacjach z publicznością, a kwestie związane z majątkiem, rodziną czy układami osobistymi są rzadko poruszane. Nie było to chwilowe unikanie tematu, ale stała filozofia życiowa, która trwała przez wiele lat. Osoby, które z nim współpracowały, twierdziły, że Krawczyk nie lubił afiszować się ze swoim życiem prywatnym w mediach. Uważał, że sprawy rodzinne powinny pozostać prywatne, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego status prominentnej osoby publicznej. Dlatego przez długi czas polska prasa miała bardzo mało konkretnych informacji o tym, jak zarządzał swoim majątkiem i jak przygotowywał się do ostatnich lat życia. Dopiero po jego śmierci w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku informacje dotyczące spuścizny Krzysztofa Krawczyka stopniowo się uściśliły dzięki oficjalnym źródłom i ostrożnym wypowiedziom osób zaangażowanych. Z perspektywy czasu niektóre wcześniejsze sygnały, takie jak stopniowe ograniczanie aktywności zawodowej, skupienie się na rodzinie i uporządkowanie spraw osobistych, przyciągają teraz uwagę opinii publicznej i są umieszczane w pełniejszym kontekście. Te szczegóły pomagają wyjaśnić, dlaczego jego dziedzictwo, gdy zostaje ujawnione, wywołuje silne emocje w rodzinie i wśród fanów, ale jednocześnie wymaga ostrożnego podejścia, unikania spekulacji i osądów. Część czwarta. Chwila sławy i koniec życia. Ciche decyzje. Patrząc wstecz na całą karierę Krzysztofa Krawczyka, polscy badacze muzyki często wskazują, że moment, w, który, w którym stał się gwiazdą, nastąpił pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Po początkowych sukcesach z zespołem Trubadurzy nazwisko Krawczyka szybko wyszło poza ramy ulotnego zjawiska. Jego piosenki stale gościły w ogólnopolskim radiu, a jego wizerunek stał się znany telewidzom w całej Polsce. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte dwudziestego wieku uważane są za przełomowy moment, kiedy przeszedł na karierę solową i wypracował swój własny, niepowtarzalny styl. Występy w Warszawie, Krakowie i Poznaniu często przyciągały liczną publiczność, z której wielu podążało za nim od samego początku.
Jego sukces w tamtym okresie mierzono nie tylko sprzedażą płyt, ale także jego trwałą pozycją w kulturze popularnej. Jednak to właśnie w tym okresie prasa zaczęła dostrzegać presję związaną ze sławą, o której Krawczyk rzadko mówił wprost. Pod koniec życia, a zwłaszcza w latach od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego, polskie media potwierdziły pogarszający się stan zdrowia piosenkarza. W kilku wywiadach otwarcie przyznał, że problemy zdrowotne zmusiły go do ograniczenia występów i ostrożnego rozważenia wszelkich działań publicznych. Jego występy sceniczne stały się rzadsze, zastąpione skupieniem się na rodzinie i długoterminowych projektach osobistych. Według doniesień prasy głównego nurtu, w tym okresie Krzysztof Krawczyk po cichu zreorganizował wiele ważnych aspektów swojego życia osobistego. Decyzje prawne, zawodowe i finansowe podejmował dyskretnie, bez publicznego ogłaszania. Nic nie wskazywało na to, że zabiegał o uwagę czy wzbudzał kontrowersje. Wręcz przeciwnie. Każdy krok określano jako ostrożny i dobrze przygotowany, dostosowany do jego stanu zdrowia i doświadczeń życiowych artysty, który przetrwał wiele burz. Dopiero z perspektywy czasu, po jego śmierci, opinia publiczna zaczęła zdawać sobie sprawę, że te pozornie drobne zmiany w ostatnich latach jego życia były w rzeczywistości oznaką zamykającego się rozdziału. Te ciche, podejmowane w milczeniu decyzje stają się dziś ważnym elementem wyjaśniającym, dlaczego dziedzictwo, jakie pozostawił po sobie Krzysztof Krawczyk, ma nie tylko znaczenie materialne, ale także niesie ze sobą głębokie emocje dla jego rodziny i tych, którzy pozostali. Część piąta. Wczesne życie, trudne dzieciństwo i podstawy dziedzictwa. Zanim Krzysztof Krawczyk stał się znanym głosem milionów ludzi, doświadczył burzliwego dzieciństwa. Urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Katowicach, dorastał w okresie wojennym. Jego wczesne lata naznaczone były ciągłym ruchem, niestabilnością i wczesnym zetknięciem z surową dyscypliną, czynnikami, które później znacząco wpłynęły na jego podejście do zawodu. Muzyczne tradycje jego rodziny wcześnie zetknęły go ze sztuką, ale droga ta nie była prosta. Jego studia i treningi wymagały wytrwałego wysiłku w ograniczonych warunkach materialnych. Późniejsze doniesienia prasowe ujawniły, że to właśnie jego trudna młodość zaszczepiła w nim silne poczucie ciężkiej pracy i osobistej odpowiedzialności. Dlatego też, pomimo wczesnej sławy, zawsze zachowywał ostrożność wobec blasku fleszy. Z perspektywy czasu, oznaki filozofii życiowej, która ceniła trwałe wartości, pojawiły się bardzo wcześnie. Powściągliwość w mowie, nawyk planowania pracy i realistyczne podejście do sukcesu.
Te cechy towarzyszyły mu przez całą karierę i stały się szczególnie widoczne w późniejszych latach. Ten fundament ukształtowany przez trudne dzieciństwo pomaga zrozumieć, jak Krawczyk postrzegał swoje dziedzictwo. Według polskich mediów, mówiąc o jego dziedzictwie, ludzie nie wspominają tylko o dobrach materialnych czy prawach autorskich, ale podkreślają również wartość artystyczną i pamięć zbiorową. Jego muzyka, utwory nawiązujące do wielu okresów historycznych i życia społecznego, jest uważana za najważniejszą część tego dziedzictwa. Prasa opisała moment, w którym rodzina skonfrontowała się z tym dziedzictwem z cichym wzruszeniem, bez rozgłosu, bez ostentacji. Od lat pozbawionego dzieciństwa do statusu symbolu narodowego, podróż Krzysztofa Krawczyka pokazuje, że największe dziedzictwo czasami tkwi nie w liczbach, ale w wartościach duchowych, gromadzonych wytrwale przez całe życie. Część szósta. Życie osobowe. Rodzina, rodzice i bliskie relacje. Przez dziesięciolecia działalności artystycznej Krzysztof Krawczyk wpłynął na scenę życia prywatnego.
Mm.
Natychmiast po otrzymaniu zgłoszenia ze estrady o przypadki rodzinne, które są rzadko i z większą częstotliwością. Źródła prasowe, że takie zdarzenie było indywidualne, ponieważ rodzina otrzymała poza odbiorem mediów. Rodzice Krawczyka powodują uszkodzenie oprogramowania w kształtowaniu jego wrażliwości i dyscypliny. Wychowany w środowisku, w którym ceniono udział i konsekwencje, od ostatniego lat ponosi się odpowiedzialność za własne wybory. Te doświadczenie, rzadko przywoływane publicznie, pojawia się w tle jego powodu o życiu i działaniu. Relacje rodzinne, w tym te związane z dziećmi, były przez artystę szczególnie chronione. Media podkreśliły, że Krawczyk uniknął oceny rozległości, nawet w okresie wzmożonego zainteresowania jego osobą. Dostęp do niego pochodzi z wzmianki o tym, jak występuje w ostatnich latach, dla niego bliskość dostępu oraz potrzeba posiadania spraw rodzinnych. Z perspektywy czasu widać, że decyzje są podejmowane w ciszy na celu zapewnienia bezpieczeństwa tym, którzy pozostali. Część siódma. Reakcja rodziny, łzy i szacunek. Po śmierci akademickiej rodziny odebrano głos w sposób wyważony i pełen opieki. Zgodnie z relacjami polskich mediów publiczne ograniczają się do podziękowań dla fanów oraz słów pamięci o Krzysztofie Krawczyku jako mężu, ojcu i człowieku. Nie pojawiają się komentarze, które są nacechowane w kontekście konfliktu, który został wyjaśniony przez skargę dotyczącą skargi. Dziennikarze zwracali uwagę na te informacje, które są poprzedzające, że łzy i wzruszenie są przede wszystkim prywatne, chwilówki pożegnania. Rodzina apelowała o uszanowanie prywatności, co spotkało się z szerokim zrozumieniem opinii publicznych. Część ósma.
Jak o tym pisały polskie media? Największe redakcje w Polsce relacjonowały problemy w sposób stoczony, przedstawiając się na faktach i unikając sensacyjnych nagłówków. Artykuły podkreśliły znaczenie dorobku artystycznego oraz odpowiedzialną za sam Krawczyk w ostatnich latach życia. Nie pojawiają się spekulacje dotyczące intencji czy konfliktów, a nacisk działa na dobre bezpieczeństwo imienia artysty. W tym kontekście, w którym doszło do konfliktu, jako przykład odpowiedniego dziennikarstwa, informować, ale nie naruszać granic. Takie wydanie zostało wydane między zainteresowaniami publicznymi, a dla rodziny i pamięci jednego z najważniejszych głosów polskiej muzyki. Część dziewiąta. Stan zdrowia w ostatnim okresie życia i prawdziwa wartość spuścizny. W ostatnich latach życia Krzysztof Krawczyk stanowił źródło zdrowia, ale zawsze w oparciu o informacje pochodzące z samego źródła lub wiarygodne źródła medialne. Już na kilka lat przed śmiercią Krawczyk ujawniony w wywiadach, że zmaga się z zagrożeniami zdrowotnymi, które pojawiają się w jego codziennym funkcjonowaniu. Przebyte urazy, choroba oraz powikłania po hospitalizacji, które wystąpiły, gdy wystąpiła aktywność i scena pojawiała się coraz częściej. Media odnotowywały, że szczególnie w latach od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego artysta wycofał się z potwierdzenia życia publicznego. Koncerty były odwoływane lub skracane, a występy telewizyjne zastępowały spokojne rozmowy i nagrania archiwalne. Sam Krawczyk podkreślił wtedy, że priorytetem staje się dla niego zdrowie oraz czas spędzany z wystąpienia. Z punktu widzenia tych decyzji są one postrzegane jako decyzje dotyczące dalszego życia, w których są dane osobiste i pierwszeństwo przed karierą. Po śmierci artysty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zwrócić uwagę, że jego stan zdrowia w ostatnim czasie był kruchy, ale nie był przechowywany przez medialną sensację ani chaos informacyjny. Przekazy były rzeczowe, skupione na faktach, bez naruszenia intymnych narzędzi. Ten spokój zgodny z zasadą stosowania samego Krawczyka, który jest również przestrzegany przez przestrzeganie zgodności i umiaru. W tym kontekście coraz częściej pojawia się pytanie o wartość fortune, czyli spuścizny, który pozostał. Nie prowadzi wyłącznie o dostęp do praw autorskich, lecz o sposób, w jaki odtwarzacz został przygotowany na nieuniknione. Media, że odpowiedzialność, uporządkowanie spraw i rozwiązanie o rodzinie były wyrazem troski, a nie chłodnej kalkulacji. Wartość tej wartości nie da się oczytać licznikami, to także pamięć o muzyce, która jest, która jest odporna na choroby i przemijanie. Dziennikarze zaznaczają, Ocena, że tych decyzji nie należy uwzględniać w opiniach publicznych. Role mediów są pokazane faktów i przypomnienie, że w centrum tej historii pozostaje człowiek, jego rodzina i emocje, które, choć niewidoczne na co dzień, są przekazywane przez użytkownika, który pochodzi z dziedziczenia. Część dziesiąta. Otwarte zakończenie. Pojętny humanistyczny akcent. Patrząc wstecz na całe życie Krzysztofa Krawczyka, polska publiczność pamięta nie tylko jego wspaniały głos, ale także człowieka, który żył w pełni dla swojego zawodu, rodziny i odpowiedzialnych wyborów aż do ostatnich dni. Jego kariera trwająca dekady, setki znanych piosenek i niezastąpiony ślad w kulturze popularnej stworzyły wyraźne, trwałe i powszechnie rozpoznawalne dziedzictwo. Jednak po blasku reflektorów i brawach, to co pozostało, to emocje, które pozostały do dziś. To emocje rodziny w obliczu jego dziedzictwa, wspomnienia publiczności o ponownym usłyszeniu jego dawnych melodii i poczucie pustki teraz, gdy znana ikona odeszła. Łzy, o których mowa w artykułach, nie są tragiczne, lecz odzwierciedlają głęboką więź między ludźmi i wartości duchowe, które pielęgnował przez całe życie. W takich chwilach najważniejszy jest szacunek. Szacunek dla prywatności rodziny, szacunek dla pamięci zmarłego i szacunek dla sposobu, w jaki każda osoba postanawia go zapamiętać. Krzysztof Krawczyk nie potrzebował głośnych pochwał ani niepotrzebnych kontrowersji. Jego muzyka mówi sama za siebie, a jego dziedzictwo wciąż żyje w codziennym życiu wielu pokoleń. Ta historia nie dotyczy wyłącznie znanego artysty czy dziedzictwa, które po sobie pozostawił, ale wartości przygotowania, odpowiedzialności i rodzinnej miłości. To rzeczy, których nie da się zmierzyć liczbami, ale które mają trwalszą wagę niż jakiekolwiek osiągnięcie materialne. Jeśli czujesz głębię i człowieczeństwo w tej historii, dołącz do nas poprzez proste działania. Polubienie, udostępnienie lub subskrypcja kanału nie tylko pomoże w rozpowszechnianiu treści kulturowych przekazywanych z życzliwością, ale także pomoże zachować pamięć o ludziach, którzy wnieśli wkład w życie duchowe społeczeństwa. Mamy nadzieję, że nadal będziemy mogli dostarczać Wam historie opowiadane z szacunkiem, cierpliwością i szczerością, tak jak Krzysztof Krawczyk pozostawił trwałe wrażenie na publiczności.